Szukacie może do pracy do robienia paznokci? Właściwie to nie, ale możesz zostawić C V, jak coś będziemy się kontaktować. A może mogłaby się pani skontaktować dzisiaj, później? Ja mogę zacząć teraz. No tak, ale my teraz nie potrzebujemy. Może za kilka miesięcy albo rok. Czyli jak od poniedziałku bym przyszła, to też nie da rady? No nie, nie da rady. Mamy teraz komplet i nie szukamy. Poleciłabym was wtedy znajomym. Jak mnie zatrudnicie oczywiście. Obejdzie się. Oblężenie do rezerwacji mamy i tak na kilka miesięcy do przodu. To może chociaż do przyuczenia, żebym mogła się nauczyć. Jak to? To ty aplikujesz do nas do pracy bez żadnego doświadczenia? A wy bierzecie C V bez ogłoszenia? Dobra, oddaję ci twoje C V i wszystkiego dobrego życzę. No dobra, super. To widzimy się w poniedziałek. Szukacie może do pracy do robienia paznokci? Właściwie to nie, ale możesz zostawić C V, jak coś będziemy się kontaktować. A może mogłaby się pani skontaktować dzisiaj, później? Ja mogę zacząć teraz. No tak, ale my teraz nie potrzebujemy. Może za kilka miesięcy albo rok. Czyli jak od poniedziałku bym przyszła, to też nie da rady? No nie, nie da rady. Mamy teraz komplet i nie szukamy. Poleciłabym was wtedy znajomym. Jak mnie zatrudnicie oczywiście. Obejdzie się. Oblężenie do rezerwacji mamy i tak na kilka miesięcy do przodu. To może chociaż do przyuczenia, żebym mogła się nauczyć. Jak to? To ty aplikujesz do nas do pracy bez żadnego doświadczenia? A wy bierzecie C V bez ogłoszenia? Dobra, oddaję ci twoje C V i wszystkiego dobrego życzę. No dobra, super. To widzimy się w poniedziałek.